Dobra.
Witam was w kolejnym odcinku z serii Rolnicy z Podlasia. Jak widzicie, mamy październik drugi. Sąsiad ma dzisiaj urodziny. Jak widzicie, kupiłem mu prezent. No miałem 600 tysięcy, bo ciotka przelała mi stówę. Ale no mam teraz 584, bo musiałem kupić dla sąsiada prezent. I wyjeżdżamy. Dobra. Wszystkiego najlepszego!
No kur... Dziękuję.
No i opryskiwacz 27 metrów.
Co to? Dziękuję bardzo.
No.
Teraz podczepię klasa.
Dobra, czekaj. Nie, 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 nie podczepiaj, nie podczepiaj.
To?
Daj mi klasa. Siadaj.
No, ja tutaj siedzę.
Jedziemy.
My jedziemy. Sąsiad.
Zobaczysz, ogarnąłem ci kilka dzierżaw.
Dzierżawę ogarnąłeś?
No. Zobaczę, gdzie to jest. Kurde, musimy się cofnąć. Ty mi ogarnąłeś dzierżawy, ogarnąłeś mi opryskiwacz, ja ci ogarnąłem dzierżawy i opryskiwacz.
No, dzięki bardzo.
Mimo z racji tego, że jesteś dużym gospodarzem, tutaj jest pierwsza dzierżawa, tylko że będziesz musiał pojechać do tego, do mojego kolegi sobie ogarnąć.
Dobra.
I jeszcze jedziemy dalej.
Trochę to długo pole.
Siadaj.
To ma 4 hektary i 10, no co widziałem kiedyś.
Dobra, ale chłopie, jesteś dużym gospodarzem.